Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Ja dzisiaj podzielę się z Wami przepisem na wielkanocny mazurek z solonym karmelem. A teraz zapraszam Was na filmik. Rozpoczynam od zrobienia kruchego spodu do mazurka. Do miski wrzucam trzysta gramów mąki pszennej. Dodam szczyptę soli. Do mąki wcieram dwieście gramów zimnego masła. Następnie do miski dodaję sto gramów cukru pudru, trzy żółtka oraz odrobinę pasty waniliowej lub łyżeczkę cukru waniliowego. I całość posiekam nożem lub takim specjalnym urządzeniem do siekania ciasta, tak aby mąka połączyła się dobrze z masłem i pozostałymi składnikami. Kiedy z ciasta powstała nam już taka grubsza kruszonka, zaczynam ciasto wyrabiać ręcznie. Robię to szybko, do momentu, aż powstanie mi jednolite ciasto. I moje ciasto jest gotowe. Gotowe ciasto wkładam do woreczka spożywczego. Ciasto lekko spłaszczę i wkładam je do lodówki na godzinę, aby ciasto odpoczęło. Na stolnicy wyłożyłam kawałek papieru do pieczenia i na papier wykładam ciasto wyjęte z lodówki. Z ciasta odcinam jedną trzecią i odkładam ją na bok. Resztę ciasta przykrywam folią spożywczą i ciasto cienko rozwałkuję na wielkość mojej blaszki. Ja mam tutaj blaszkę, której dno ma wymiary dwadzieścia na trzydzieści centymetrów.
Na rozwałkowanym placku stawiam foremkę i tak mniej więcej obrysowuję jej kształt. Ściągam folię i obkrawam brzegi. Podnoszę papier do pieczenia i przekładam do mojej foremki. Kawałki ciasta, które obkroiłam wcześniej, doklejam w miejscach, gdzie go brakuje. Moją blaszkę na chwilę odstawiam na bok. Natomiast z pozostałego ciasta przygotujemy fantazyjne brzegi. Z ciasta roluję wałeczki i tak przygotowanymi wałeczkami wykładam brzegi ciasta, lekko je dociskając. Paseczki dobrze ze sobą łączę. Ciasto zachowuje się jak plastelina, więc łatwo jest nim układać kształt. Jak widzicie, odrobinę ciasta mi zostało, ja je zaraz wykorzystam w innym celu. A teraz taką okrągłą łyżeczką wycisnę na cieście wzorki. Możecie zrobić to widelcem lub ciasto po prostu zwinąć w warkocz. Chodzi o to, żeby nasz mazurek wyglądał fantazyjnie. Pozostałe ciasto ponownie przykryłam folią i rozwałkuję je na cienki placek i z niego wytnę ciasteczka o kształcie jajeczka i kurczaczka. Będą one stanowiły świetną ozdobę mojego mazurka.
Ok, tak przygotowane ciasto nakłuję jeszcze widelcem i wstawiam do nagrzanego piekarnika, funkcja góra-dół. Mój spód piekę dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Piekę do, do momentu, aż pięknie się zrumieni. Będzie miał ładny złoty kolor. Oczywiście pamiętajcie, że każdy piekarnik piecze inaczej, więc czas pieczenia waszych mazurków również musicie dostosować do mocy waszego piekarnika. Następnie zrobię karmel. Do garnuszka wsypuję trzysta gramów cukru i dodaję do niego pół szklanki wody, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Pod garnkiem włączam małe grzanie i zagotowuję. Podczas gotowania mojego cukru nie mieszam. Jak widzicie, on już zaczyna się pienić. Czekam, aż cukier zbrązowieje, nabierze takiego bursztynowego koloru. Ja już widzę, że woda robi się bardziej klarowna, cukier się ładnie rozpuszcza. Całość delikatnie wrzy. Jak widzicie, karmel zaczyna zmieniać kolor na taki bardziej bursztynowy. Teraz trzeba na niego dobrze uważać. W dalszym ciągu nie mieszamy, garnkiem można co najwyżej delikatnie wstrząsnąć. Bądźcie bardzo ostrożni, karmel jest niesamowicie gorący. Ok, mój karmel już ładnie ściemniał. Ściągam go teraz z grzania. Bardzo ostrożnie wlewam do niego pół szklanki śmietany kremówki, trzydzieści do trzydziestu sześciu procent. Uważajcie, ponieważ w tym momencie karmel zacznie się burzyć. Całość dobrze wymieszam. Para jest również bardzo gorąca, więc uważajcie. Dobrze zamieszam od dna. Ponownie włączam pod nim małe grzanie i pogotuję dwie trzy minutki. Wyłączam pod nim grzanie i do mojego karmelu dodaję siedemdziesiąt gramów niesolonego masła, które w nim teraz rozpuszczę, oraz łyżeczkę soli morskiej.
Całość dobrze wymieszam. I tak przygotowany karmel odstawię na bok, aby trochę przestygł. I w ten oto sposób prezentuje się moje ciasto wyjęte z piekarnika. Wyjmę je teraz z blaszki. Lekko je przestudzę. Lekko przestudzony karmel wylewam na moje ciasto. Dobrze jest karmel wylać na lekko ciepły mazurek. Wtedy on ładnie, równomiernie się na nim rozleje. Naprawdę zróbcie sami taki karmel, nie pożałujecie, jest po prostu przepyszny. Na koniec, zanim on zupełnie zastygnie, mojego mazurka przyozdobię wykonanymi wcześniej ciasteczkami. Jak widzicie, na moich ciasteczkach wcześniej również łyżeczką porobiłam wzorki. Na środek dam kurczaczka. Ja tutaj jeszcze z czekolady wycisnę gałązki. Tradycyjnie na naszym mazurku muszą być bazie. Do zrobienia bazie wykorzystam migdały. I mój świąteczny mazurek ze słonym karmelem jest gotowy. Dziękuję bardzo za spędzony ze mną czas, wszystkie polubienia. Subskrybując nie zapomnijcie wcisnąć na dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o następnych filmikach. I do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie. Pa!